Zaludnił się trawniczek za biblioteką i muzeum. Co tu się będzie działo?
Dzisiaj mamy piknik dla organizacji pozarządowych, dla mieszkańców. Zapraszamy wszystkich do tego, żeby wspólnie spędzić piątkowy wieczór, poznać organizacje pozarządowe, zaprosić na Dzień Organizacji Pozarządowych, Inicjatyw Społecznych, który odbędzie się w tym roku 8 września w Parku Miejskim. Dodatkowo zapraszamy na wystawę z fotografii z ubiegłorocznego Dnia Organizacji Pozarządowych, która zawisła na ścianach Miejskiej Biblioteki Publicznej.
Dzisiejsze nasze spotkanie jest takie bardzo spontaniczne. Zdecydowaliśmy się spotkać przy lemoniadzie, pojawiły się też babeczki. Przygotowujemy się wspólnie z organizacjami skawińskimi do tego naszego wrześniowego wydarzenia, tak naprawdę już od maja, więc to prawie jesteśmy na półmetku. Przygotowania się coraz bardziej rozkręcają. W tym roku włączamy młodzież, także będzie taki akcent młodzieżowy podczas dopisu. No i dzisiaj jest taki dzień, żeby trochę wymienić się informacjami, co tam słychać, ale też po prostu spędzić ze sobą fajnie popołudnie.
Widzę, że jakieś animacje tutaj z dziećmi, zabawy.
Tak, stowarzyszenie, na przykład Stowarzyszenie Dzieci Są Ważne zadbało o naszą animację dla dzieci, dla młodzieży. Przedstawicielki Fundacji Wyobraź Sobie przyniosły kawałek pysznego ciasta, więc wspólnymi siłami bawimy się, animujemy i miło spędzamy czas.
Ja się najlepiej bawię w bibliotece, wy też?
No my dzisiaj zdecydowanie za biblioteką.
No jak widać. <laughs>
Macie tutaj super kawałek zieleni, można go wykorzystać na różne sposoby i świetnie, że jest okazja, żebyśmy to my też zrobili wspólnie.